Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w Forcach, ponownie w meczach z, chciałem powiedzieć widzami, no nie, z botami.
No to prawie jak widzowie. <laughs> Ale trudne, trudne.
Widzowie będą w przyszłości.
Uznaliśmy, że przejdziemy do trudnych, bo tam tak naprawdę najwięcej mieliśmy faili w naszym życiu, jeżeli chodzi o jakieś nagrywki tak naprawdę. Bo kiedyś już staraliśmy się, wydaje mi się, że tam...
Znaczy wydaje mi się, że raz pokonaliśmy trudne boty dwa na dwa, ale drugim razem przegraliśmy.
A innym... Ja nie przypominam sobie, żebyśmy wygrywali z botami, więc... <laughs>
Ale y, ogólnie to wzięliśmy taką ciekawą mapę, że jeden gracz ma zwykłą bazę, a drugi jest na statku, więc wydaje mi się, że to będzie dość interesujące dla was, mam taką nadzieję, więc trudne boty, jak widzimy, są. E, proszę się wziąć ready, moja koleżanko drużynowa. Jako nubki uznaliśmy, że nie będziemy korzystać z dowódców, znaczy ja i tak zazwyczaj nie korzystam z dowódców, zapominam o nich.
Ale boty by korzystały z dowódców.
Dobrze, to możemy włączyć. Proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. Chcesz przegrać, to przegraj. Dobra.
A ja, ale ja tak sobie żartowałam!
<laughs> Ja biorę pancernika, bo tylko jego tam kojarzę, że on jest dobry, żeby...
Y...
Dla, na Lutela dobry, w sensie, że dla Lutela dobry, żeby można było się szybko tam ogarnąć.
To ja architekta sobie biorę.
Okej. Eee...
No to tyle, no.
No bo koszt naprawy... No ja się będę naprawiał tym tutaj kolegą. Dobra. Czy jesteś gotowa?
Nie, teraz to już nie jestem.
Psychicznie nie? No i dobrze, przynajmniej będziemy, będzie, będą widzowie tutaj zadowoleni, że nie jest łatwo. I tak ma być.
Ogólnie ta mapa się długo wczytuje.
Tak, pewnie dlatego... A nie, tym razem bo...
A ja jestem na dole tym razem.
Mm, ej, serio, bo ostatnio jak przez, na sekundę ją włączyliśmy, to no dobra, no jeden pies chyba.
No dobrze, no to ja w takim razie, słuchając się yy, co do... Już strzelają.
Widzisz, jak to są trudne boty, one nie będą czekać, nie wiadomo na co, tylko ile my tutaj zmieścimy, a tu się nie da. Ciekawe, że jakbym pousuwał, to dałbym radę tutaj jeszcze, no bo tutaj na pewno. Ty, dobra, ja muszę wymyślić, jak robić tutaj prądy. To może być ciekawe podejście do tematu. Aha, bo to jest ogólnie taka dziura wielka.
Yy, bot buduje chyba do przodu troszkę, bo ty możesz też z przodu, tam będziesz, łap, złapie się z przodu jak coś. To tam w tamtym miejscu raczej będziesz mógł sobie ten...
Tutaj poszło, zobaczymy. Nie będę papugował, ja wymyślę swoje własne tutaj metody grania. Ale to może być dość ciekawe miejsce na rozbudowanie bazy. Nie wiem, po co to było.
Yy, dobrze, ja będę miła, jeżeli dotrwamy do tego momentu, to ja użyję węzła uzbrojeń. Tyle, yy, także kredka rzecze, bo taki kwik był, że to jest najlepsza broń, a jak, jak powiem tak, jak nie trafię za pierwszym razem, to jest wasza wina.
O.
To nie jest moja wina, to jest wasza wina i broni wina.
O, jak przegramy, to to jest wasza wina. Koniec tematu. Nie wiem, czy te liny są potrzebne. Bocie, czy ty robisz jakieś liny? Tak w zasadzie to nie. Uuu. One już strzelają, te boty. Ty, a w sumie może tutaj byśmy zrobili osłonę, tylko że ona sama siebie tu nie powstanie, a...
A bo ja tutaj, hmm, jakby tutaj, tu coś takiego, a tu się nie da. Ale głupie. No ta, tak, tak się da, Lutelu. To na pewno się, ty, ale dobra, to się utrzyma. I tutaj osłonę damy. No, to, to jest, to jest wszystko pod kontrolą, tak? Dobra, ale trzeba się rozwijać, moja droga. Znaczy, to, że ty się rozwijasz, to my wszyscy wiemy. A, spojrzę na chwilę na ciebie. No, o, ty już masz to, kurczę. Myślałem, że ty będziesz odblokowywać dopiero.
I co tutaj jest? Y, działo pokładowe, jedna lufa i gdzie to się kupuje?
Wszędzie. Nie, tego nie chciałem. Dobra, to chciałem. No w amunicji, co tam masz w amunicji? Amunicja do przelotu orbitalnego, no to gdzieś w uzbrojeniu. Chyba że tylko amunicja jest potrzebna.
Ale ja mam amunicję wabiącą i amunicję do przelotu orbitalnego. I y, tutaj co tu jest? Przeznaczenie wyższej. No bo tak to nie mogę strzelić. No właśnie, to jest to. <laughs>
<laughs> Już wiemy, że my to przegramy.
Bo ja nie wiem, jak się z tego korzysta.
<laughs> Ty, a może do... czy tutaj by się dało radę? Nie, to raczej nie ma szans. Dobra, panie bocie, jednak będę papugował. Gdzie ty możesz mieć... A tu żeś se postawił. No tak rzeczywiście do przodu. No tak jak tutaj masz, Lutelku.
No bo ja ogólnie to stawiam tę fabrykę już, jak coś.
Słuchaj, po co to jest ta osłona? To, to jest jednak lutelowe pytanie. Dobrze zadane. A bo tu coś takiego powstało. A, bo tutaj my mamy... No do...
Stawiasz jakieś y, te?
Wiatraki, no właśnie zastanawiam się, patrzę trochę jak bot to robi, trochę jak nie bot, no bo tutaj to pójdzie do góry. A nie pójdzie, bo tu jest przeszkoda. Ale czekajcie, było chyba tak gdzieś tu coś takiego.
A flaka jakiegoś stawiasz?
No i jeszcze nie odblokowałem, ja bardzo bym, ja bardzo bym chciał flaka, nie?
A, to ja... No ja już mam jednego postawionego i drugi stawiam flak.
Gratuluję. Ja jestem...
A oni w te małe pyrtki idą, kurczę, w karabiny maszynowe.
E, w sumie tu... Bo tu już raczej nie przerobię tego na belki, nie. No dobra. No to ja mam gibające się wszystko. Tu nie mogę niby? Nie połączę tego naprawdę? No cóż, to będzie się gibać. Od gibania my jesteśmy. Ostatecznie tu możemy zrobić to. I tu możemy coś tam się powciska.
Dociążę sobie przód chyba.
Może tutaj zrobimy mocniejsze jednak.
No dobrze, w dobrym, w dobrym momencie.
Już tam strzelają, nie?
No.
Świnie. Dobra, jeszcze to zróbmy. Ale i nie jest tak tragicznie. Są, na razie są dość miłe. To w sumie kopuła energetyczna. A, bo mimo, że ja jestem u góry, to ja w sumie teraz dopiero przecież ogarnąłem. Przecież ja też mogę robić niby samoloty tutaj.
No przecież jak, so, jak sobie zbudujesz, to dasz radę.
Jak se zbudujesz, tak se pościelisz. To... Może tu, chociaż to tak dziwnie będzie. Bo to idzie tak do góry, nie?
No dobra, zaryzykujmy stwierdzenie, że tutaj spróbujemy. No ale flaki. Tylko te flaki to są takie flaki. No tam nie postawimy. Czyli bardziej w dół jeszcze trzeba będzie pójść. No dobra, spróbujmy.
Dobra, up- upgrade'uję do tego, żeby użyć yy, amunicji do przelotu orbitalnego.
Okej.
Ale nie stać mnie na nią.
A, to... No cóż.
Jeden wystrz- jeden, jedna amunicja kosztuje osiem tysięcy, plus wystrzał pewnie kilka będzie kosztował też.
No w sumie może być. Dobra, może poróbmy więcej tutaj kolegów. Ci się też bardzo przydadzą. Mhm, no. Energia jakoś tu idzie mimo wszystko. Ty czekaj, ja nie włączyłem, że mamy wspólne surowce, co?
Ja mam osiem tysięcy, a ty?
Nie, dobra, dobra, to nie mamy wspólne. Wow. Stwierdzili, że cię będą bić w pierwszej kolejności. No ja się w sumie nie dziwię. Ja im się w ża- żadnym momencie nie dzi- No, no dobra, nieważne, nie było.
<gasps> Laser mają!
No widzę, ja chciałem ciebie naprawiać. O kurde, no dobra. To tu trzeba jednak iść. Może rakietą to i tam powyłączamy co nieco. Tylko że tutaj... A tu się nie zmieścisz rakietą, a tu się też ciebie nie postawi nigdzie. No dobra, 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 no spokojnie. Tu jeszcze takie coś zrobimy. Ale ja bym chciał tutaj jak najwięcej rzeczy. Czy jest... O, no, u mnie też laserują. No, jakie świnie laserowe.
<gasps> O kurde!
Czy ja tu miałem flaka?
No to będzie pierwsza przegrana.
Wow! No, już walą z poci-, oni mają już pociski nawet. No, bez jaj.
<laughs> Nie liczyłam na to, że, że to takie coś się stanie, wiesz?
No za dużo tutaj siedzenia i myślenia, może to, a może tamto, może sramto.
Ale dobra, ale no to powiedz mi, jak możliwe jest, że przeskok między normalnym a trudnym botem to jest jak przeskok między, kurde, twoją starą, no.
A kim, przepraszam, może twoją? <laughs> No nie! Jak przyleciało? No, ale laserami to oni... To oni już tu walą jak do siebie. Nawet nie za bardzo wiem, co tu zrobić ostatecznie. Moździerze to... No tak, moździerzami to nawet my tutaj nie... Nie, no to trzeba się... Trzeba fabrykę zbrojeniową zrobić. No, ale to jesteśmy w pupie. Dobra, tutaj chociaż wzmocnijmy. Tutaj zróbmy to.
O kurde, ale dostaniesz.
W sumie zapomniałem o koledze. O, już nie mam energii. Szybko poszło. Szybko poszło, szybko poszło, szybko poszło. Dobra, tutaj próbujemy coś zrobić. No ostatecznie tak, ja bym tutaj jednak musiał iść bardziej w wzmocnienie tego, bo oni chcą bardzo się przebić.
Wytrzymał kolega. Jakimś cudem.
Dobra, uwaga, strzelam.
Dobrze. No.
Ale jak nie trafię... Nie, ja palę i, i tyle było z tego.
Mówisz, nie weszło?
Nie, no rozwalili mi to zanim cokolwiek zrobiłam.
A. Może tutaj flaki porobimy. Dużo flaków. Widzicie? Wytrzymało. Wiadomo, no to na lasery to to nic nie da, ale... Ja wszystko mam pod kontrolą, jasne? Dobra, ale coś tam jesteśmy w stanie las- tymi flakami... Ty, dobra, co było na, na lasery? Port... Nie.
Port...
Osłona czy portal?
Yy, znaczy tak, ale możesz też od, odbić ich laser y, portalem, co nie?
Nie, osłona.
Zawsze.
Też. Dobra, a tutaj damy osłonę. Może tu dam osłonę, zobaczymy, jak bardzo są...
Laser nie bije przez wodę.
A. Okej, okej, no dobra, dobra, dobra. Dobra, no to jesteśmy w stanie rozwalić. Tak, jest problem z energią. No Lutelku, nie masz energii. To dziwne, żeby nie było problemu, ale rzeczywiście może wypadałoby jakoś tutaj coś pokombinować, tylko jak to zrobić? Ja nawet nie mam słów na to, co tu się dzieje, wiesz? Nie mam słów. Dobra, ale mamy... Jest okej, moja droga, jest okej. O, o, nie jest okej. Co robiły moje flaki? Nie wiem. Znaczy, no wiem, nic. To robiły. To robiły moje flaki. Jedno wielkie nic. A, masakra. Pierdziule to, wiesz? O, właśnie tam, kolego. No ale ja nie mam energii. Ja jestem w dupie niestety energetycznej.
No ja, ja nie przebijam się swoimi tymi, wiesz? I to jest zmarnowany hajs tak naprawdę. <laughs> A?
No, widzisz.
Kto by się spodziewał, że...
Nie, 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 nie. No i to kolegę... Tra- nie, my to przegrywamy. Ja, ja już nie jestem w stanie nic zrobić, bo ja nie mam energii w ogóle. Ja muszę popatrzeć, czy tu się w ogóle da jakoś sensownie... Czy tu się da gdzieś tutaj będzie... No niby jest wydajność, no tu wiadomo zero, ale no nie mogę zrobić tam... Ja bym musiał tu jakoś się pobudować i z tej strony porobić energię. Dobra, no żyjemy, ale co to za życie? Nie wiem, co tu się wydarzyło, mówiąc szczerze. Zróbmy to tu.
Dobrze, że nie samolotują w nas. A ten tam powciskał w te dziurki. Ty, może to ma rację bytu, tylko jak on to tam zbudował? No tutaj... Może coś takiego. O, już coś leci. O, przeleciało, a drugie w ciebie walnęło.
No.
Dobra, rozumiemy. No tu się niby zmieści. No, trzeba się uczyć od bociurów. Dobra. Tu to, tu to, tu to. Pierdziule. A! Dobra, mogło być gorzej.
No. Dobra, zar...
A, mogło być gorzej. Czemu ty jesteś tam taki goły i niewesoły, kolego? Weź się tam zabuduj. No bo to już... Nie. Tam nie chcia... Znaczy, nie. Nie wiem, co tam się dzieje. Dobra, nie trafili laserem jakimś cudem. Ciebie może ulepszę i ciebie może ulepszę.
Kurde, ja też nie trafiłam.
O nie. Dobra. No to wystarczy, żebyśmy tutaj mieli jakąś...
No ale dupa, na razie nie, nie jestem w stanie, dopóki yy, nie ten, nie, nie zrobimy im, yy, jak to się nazywa, obrony ich się nie pozbędziemy, to nie ma co tym gównem strzelać.
No... Coś tam wybuchło gdzieś, ale to chyba u ciebie, mam nadzieję. <laughs> Mimo wszystko. Czekaj, a może...
Dobra, coś tam mu się pozbyłam. On też już to zrobił w ogóle. <laughs> Tak.
Jak se strzelił? No to są jakieś chamy i prostaki, wiesz? Ja takich, ja takich to po prostu... No ja takich chamów to nie lubię, no. Przyjdzie taki zadowolony z siebie. Dobra, no chociaż rozwalamy. Nic tam nie rozwaliłaś, mimo że waliłaś akurat jak była otwarta brama, no chamstwo. To jest po prostu chamstwo, nie? No bo zrobię to tutaj, ale wszyscy wiemy, jak to się skończy. Wszyscy wiemy, jak to się skończy. A jak tu zrobię tak? A, tu się nie zmieścisz. No to w sumie maluchy niech tu wejdą sobie.
A czemu tym razem tak samo strzeliło i nie trafiłam?
Bo masz statek i on się rusza. No nie wiem. Ale ma to... Trzymaj się!
Nie wytrzymał. Dobra, ale musimy tutaj jednak pójść w nie wiem co nawet. Eee, no ja lubię tym się bawić. To się tu nie zmieści, ja wiem, że to jest, ale jeszcze jedno niżej. Spróbować można. Dobra, żyjemy. Jak? Dlaczego oni coś mi niszczą, co jest za bramą zamkniętą? Ja tego nie rozumiem. O, coś tam rozwaliliśmy przez obronę. Mm, no i teraz wyleciały dwa pociski, jak moje flaki nic nie robią. O kurde. Dobra. Wrzuć to, kurde, dla samej idei. Obrona. Bronimy się. Myślałem, że to wytrzymuje trochę dłużej, a nie, że to znika od razu. A może tak samolotami. Ej, tutaj, tylko że teraz, no właśnie. Tu się dopiero robi.
Ciężko, ciężko, ciężko.
No jest, jest taka masakra, że ja po prostu jestem zniesmaczony.
Dobra, zniszczyłam mu to wielkie coś.
No, pali się nawet mu baza. O kurde, laser. Świnioty. Widzisz, to to jest takie na zasadzie ja się bronię, ty atakujesz. To jest...
Nie!
O kurde. W czym, w czym, czy...
Nie wiem, czym dostałam nawet, wiesz?
Pierdziule. To było straszne. Dobra, postawmy to tam. Ty, a ty jesteś odłączony? Ty jesteś odłączony jakimś cudem. Dobra, czekaj, to musimy tu ogarnąć temat. Chyba git już. Dobra, mam pocisk.
No zaraz mi baza padnie. Ty zabiłeś bota? Tak!
I co jeden z drugim? Kij wam w cycory! Tyle mam do powiedzenia.
Patrz teraz!
No będzie boom.
Błagam, błagam, przyjdź laser z nieba! Leci! Nie w tę stronę!
No ten bot na pewno by umarł w tym momencie. Na pewno by umarł.
Nie w tę stronę!
Dobra, jest, został jeden. Bronimy się.
Lut, Lutel! Jesteś Bogiem, jesteś...
Patrz. Patrz jak, jak wygrywam tę grę dwoma strzałami. <laughs> Dobra, jednak.
Ja, jeszcze jeden ci został.
Nie no, że już dwa zrobione jakby. Ale tu chyba będzie za nisko, ale... <laughs> Eee, piękne. Jak?
Co ty tam zrobiłeś?
No nie wiem, no tak jakoś, bo, chyba, bo bot miał chyba otwartą bramę i tam chyba wleciał pocisk i akurat prosto w rdzeń i bum, bum, bum i po sprawie.
<laughs> No, pesteczka to tak zwana, pesteczka.
A, dobra, to to troszkę wyżej jednak. No i ten bot już nic nie robi, bym powiedział, wiesz? <laughs> Został sam, to się wystraszył.
Przez...
Jaka, jaka cisza i spokój tutaj jest normalnie. No panie bocie, no dawaj, no byczku, no na co ty czekasz? No panie byczku, no panie bocie. Fujarka mu trochę spadła. No jaki on już jest biedny. Ale z czterema botami jakby działały dobrze, to to będzie tragedia.
<laughs> To musimy inaczej grać.
Kurde, to już za wysoko, no. No ty, ale zobacz jaki bot.
<laughs> On miał tylko kolegę od tego, co nie?
<laughs> Co ty robisz w kolegę?
On się wyłączył.
On się wyłączył. On udaje, że nie istnieje, żebyśmy go zostawili.
Nie patrzcie na...
Panie bocie? Panie bocie? Przecież pan strzelał ciągle. Panie bocie?
No ale odbudowuje się jakby, ale... Odbudowuje się?
On działał na pewno? Strzelał tymi pociskami? Może to cały czas... Nie, no dobra, coś tutaj... Coś tam... No to wygrałaś to, mówisz?
Zobaczymy.
No tak, no idzie ten laser. <laughs> Dobra, nie było tematu. Czyli to troszkę jednak niżej. Ładnie. To drugie się jeszcze robi. Panie bocie? <laughs> No odbudowuje się, no coś tam robi.
Na pewno się odbudowuje?
Troszkę tak.
Ale on nie naprawia.
Naprawia, może on nie ma sur... Ale dlaczego miałby nie mieć surowców?
A dobra, naprawia, ale coś mu się stało, co nie?
No on się zestresował, no. No się dziwisz, kolegę mu zabiłaś, to się zestresował.
Ja mu zabiłam?
No dobra, nie, nie, nie... Ja nie wiem, nie wiem, ja nie wiem, co ja zrobiłem.
Co ty zrobiłeś?
Ja ogólnie dostałem w reaktor swój.
O, widzę właśnie. Palił ci się pewnie przez chwilę.
Fiu. Nie wiem, co tu się stało, moi drodzy.
Ale było ciężkie. No, to już było ciężkie. Do momentu aż... <laughs>
No, to jakby zagra- jak zagramy na cztery boty, to chyba my musimy tam się zabunkrować na godzinę i dopiero wtedy zacząć coś robić, wiesz?
No, ale ty jaką wielką bazę ładną miałeś. Ja niestety na tej wodzie, no to zobacz, bardzo mało miejsca, co nie?
Tak, to prawda. No ale cóż, moi drodzy, udało się pokonać dwa trudne boty, bo my jesteśmy prosy, nie to co wy. W każdym razie, jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować.
Od nas to tyle. Trzymajcie się, pa pa!